Cześć, z tej strony Natalia z kanału Zielono i Budżetowo. Dzisiaj chcę Wam pokazać zmiany, które zaszły w moich segregatorach oszczędnościowych. Pierwsze mamy wyzwanie zdrowie, które też jest moją kategorią. Jak tutaj widzimy, mamy duży wydatek, bo zakupiłam sobie okulary, na które po prostu wypłaciłam sobie z pensji, ale też miałam wyzwanie, wyzwanie okulary. I tutaj założyłam, że to będzie czterysta dziewięćdziesiąt złotych. Niestety okulary kosztowały osiemset osiemdziesiąt osiem złotych, więc trochę za mało założyłam na ten cel. Ale to już jest zakupione i mamy tutaj dwanaście złotych, które zostało. Celowo tutaj mam status papierowy, bo chcę po prostu mieć y, napisane, y, z czego, z czego jakby jest plus, a z czego jest minus, <laughs> że tak powiem. Y, następnie mamy ubrania. Tutaj nic nie poszło, ale planuję właśnie sobie zakupy. E, tutaj zdrowie, to się zmieniło, bo będzie po piętnaście złotych, a było po trzydzieści i będzie pięćset dwadzieścia pięć złotych, ponieważ chciałam sobie wydrukować mini wyzwania od mm, Porachowane i się też trochę tym pobawić, a ja tak tylko odkładać jedną kwotę. E, następnie mamy Wielkanoc. Tutaj mamy po dwadzieścia złotych. Na razie to wyzwanie jest nieruszone. Też wolę się skupić na świętach Bożego Narodzenia, które są po prostu bliżej. Następnie mamy mm, kursy i szkolenia. Tutaj po dwadzieścia złotych, nic się nie zmieniło. E, urodziny po dziesięć złotych mm, i prezenty też po dziesięć złotych. E, następnie mm, przyjemności. E, tutaj już zostały wydane e, pieniądze z tej kategorii. I tutaj było po dwa złote i razem było siedemdziesiąt dwa złote. Myślę, że tą kwotę troszeczkę sobie zwiększę. I się właśnie dlatego zamazałam. E, tutaj z tyłu mam zdrapki e, z Grycana. Tak. <laughs> Tutaj te wygrane, a tutaj z kodami. Gdyż y, zamówiłam sobie tort i dostałam sporo. Muszę tylko zarejestrować jeszcze te kody. Tutaj zielone oszczędzanie się nic nie zmieniło, jest czterdzieści złotych. Ogród po cztery złote. Też na razie nic nie ma, bo to jest na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, więc na razie to zostawiłam. Zobaczymy, może coś uzupełnię. Euro też się nie zmieniło, jest pięćdziesiąt euro. I wakacje też na razie nic. Na wakacje zamierzam zbierać od września. Teraz do sierpnia zamierzam się cieszyć wakacjami, a nie na nie zbierać. Poduszka finansowa to jest po sto złotych, na razie jest sto złotych. Cel opłaty na razie było czterysta złotych. Mm, tutaj mamy jedzenie. Mm, I tutaj jest sto złotych wydane prawie, bez tam dwóch groszy. Jeszcze muszę uzupełnić, sobie dopisać. A, no i tutaj mamy paragony za jedzenie.
Do tego uroda, tu jest dwadzieścia złotych, ale w tym miesiącu zamierzam jeszcze dołożyć dużo, z czterysta pięćset złotych, gdyż muszę iść do fryzjera. I nie tylko. I wakacje. A, tutaj mam wakacje, tutaj mam paragony. I zamierzam zrobić taki film wakacyjny. Specjalnie zabrałam wszystkie pa-, paragony, żeby podsumować, ile to wszystko kosztowało. I teraz następny segregator. O, tu jest wyzwanie grosz do grosza. I tu jest do niego status. Na początku tylko skreślałam, ale potem uznałam, że to jest bez sensu to wszystko liczyć, więc już mam policzone. Tu jest moje wyzwanie, <laughs> takie papierowe. To jest moje pierwsze wyzwanie, więc zostawiłam sentymentu. Jest to po pięć złotych, więc uznałam, że szkoda by mi było to wyrzucić. I tu jest, ale też fajna kwota jest, bo jest sto siedemdziesiąt złotych. Tu jest wyzwanie, które już kupiłam. Y, pięćdziesiąt dwa tygodnie i jest do uzbierania tysiąc trzysta siedemdziesiąt osiem złotych. Też już mam fajną kwotę, bo już jest y, pięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych, więc fajnie. A to jest w ogóle wyzwanie sześćdziesiąt złotych, które zabrałam, mm, ze sobą na wakacje i udało mi się uzbierać na tych wakacjach, takie drobne, które zostały. W ogóle bardzo dużo drobnych <laughs> było potrzebnych na wakacjach w górach, gdyż a to bilet, a to w busie trzeba było osiem złotych, a to cztery, więc polecam mieć, jeśli ktoś jedzie w góry, to polecam mieć dużo drobnych. Mm, tutaj mamy wyzwanie sto złotych i tutaj ostatnio dołożyłam i trochę jest więcej niż było, bo chyba jest tak, jest po pięć, pięć, jeden, jeden, jeden i dwa, więc już jest chyba osiemnaście złotych, jeśli dobrze liczę. A tam było chyba dwanaście czy jedenaście, więc troszeczkę się dołożyło. Tutaj niezmiennie, tutaj też pięć złotych i tutaj w dziesięć złotych nic nie mamy. Ale tu mam mm, kasę, która została mi z, tych, z tego wyzwania okulary, gdyż zapłaciłam z konta kartą, więc zostało i mam zamiar właśnie to rozdysponować na różne kategorie. I tak na razie się prezentują moje segregatory budżetowe. I życzę Wam miłego dnia.